Cześć kochani, witam serdecznie wszystkich widzów kanału urodzonych 18 lutego. Za chwileczkę będzie szybki przekazik dla Was, przekaz z kart. Na wstępie oczywiście składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Kochani, dużo szczęścia, zdrówka, uśmiechu, bardzo, bardzo dużo miłości w Waszym życiu, realizacji Waszych planów, zarówno zawodowych, jak i prywatnych, tego, żeby Wam się układało, żeby Wam się darzyło, żeby się działo dla Waszego najwyższego dobra, kochani. Właśnie w momencie, kiedy miałam załączać aparat tutaj, żeby nagrać film dla Was, to zauważyłam, że mój kanał osiągnął dokładnie 8000 subskrypcji, więc być może ta ósemka będzie dla kogoś tutaj znacząca, ale też, kochani, bezpośrednio przed Waszym czytaniem sobie planowałam tutaj wyjazd na weekend. Postanowiłam, że no muszę troszeczkę odpocząć. Jeszcze moja córka w piątek będzie kończyła 3 latka, więc no postanowiłam, że w ramach też świętowania jej urodzin będziemy wyjeżdżali na weekend. No i tak sobie właśnie pomyślałam, że być może niektórym z Was urodzonym 18 lutego też przydałby się jakiś rodzaj odpoczynku, że też powinniście gdzieś po prostu, kochani, wyjechać, odsapnąć, odpocząć, zmienić otoczenie, że być może dla niektórych z Was byłoby to istotne, bo może jesteście przemęczeni, może zniechęceni, może znudzeni obecnym środowiskiem, otoczeniem, może warto by było po prostu nieco zmienić klimat. Co teraz dla Was patrzymy w kartach. Tak, mamy Króla Monet, mamy kartę Umiarkowanie, jeszcze Księżyc na dodatek. Kochani, ci, którzy ostatnimi czasy bardzo mocno skupiali się na zarabianiu pieniędzy, nie wiem, no, mogliście prowadzić firmy, mogliście po prostu piastować, znaczy możecie piastować jakieś ważne, takie wysokie stanowisko w waszej firmie, więc musicie zawsze być pod ręką, tacy niezastąpieni, potrzeba wam troszeczkę równowagi, czyli gdzieś takiego też pobycia na łonie natury. Nie pracujcie po nocach, mamy kartę Księżyca, więc tutaj przede wszystkim widzę to jako u Was taką pracę po prostu po godzinach, po nocach, gdzieś tam ślęczenie, ale też może być jakaś taka sfera lęków, sfera kompleksów, sfera taka podświadoma, która już Wam podpowiada, że może warto by było troszeczkę zluzować jakiś tutaj rodzaj pewnego takiego, pewnej równowagi wprowadzić do życia, bo być może Wy się tutaj stresujecie, boicie o pieniądze, gdzieś tam o swój byt. Bardzo mocno mi się to pokazuje właśnie jako takie kontrolowanie finansów, niemożność odpuszczenia pola, bo konkurencja nie śpi i takie tam. Ale kochani, tutaj naprawdę nic się nie stanie, jeżeli sobie troszeczkę odpuścicie, zrobicie sobie troszeczkę tak zwanego luzu, być może właśnie gdzieś wyjedziecie, a jak nie będziecie wyjeżdżać, no to chociaż sobie troszeczkę odpoczniecie w zaciszu domowym. Jeszcze rada dla Was, dla urodzonych 18.
Matka Maryja, oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że Twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. No właśnie, więc jeżeli tutaj o coś się martwicie, zanosicie modlitwy, no to nie musicie się o to martwić. Tutaj jesteście chronieni, tu nic złego się Wam nie może przydarzyć, wszystko jest w porządku, wszystko, jak to się mówi, jest pod kontrolą. Jeżeli martwicie się teraz jakąś ważną sprawą, być może właśnie natury finansowej, czy tym, czy sobie poradzicie na jakimś odpowiedzialnym stanowisku, ktoś może się martwić o męża bądź ojca, stałego partnera, bo to też jest karta takiego właśnie mężczyzny w waszym życiu, więc tutaj będzie wszystko w porządku, nie musicie się o to obawiać. Także tutaj porzućcie właśnie te swoje lęki, porzućcie swoje obawy, będzie dobrze. Trzeba mieć tutaj więcej wiary, więcej optymizmu. Tak to wygląda dla Was. Ja dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was gorąco. Jeszcze raz życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.